Heyoszki chomiczki, witam Was w kolejnym odcinku z Rodziny Chomików. E, tak jak wczoraj zakończyliśmy, tak dzisiaj zaczynamy. E, zobaczymy, jak nam minie dzisiejszy dzień e, i następne kolejne, bo może uda nam się właśnie dzisiaj nagrać e, no, kilka dni pod rząd. Mm, mieliśmy dzisiaj właśnie... E, o, tutaj jest nasza, <laughs> nasza Patrycja. Mieliśmy dzisiaj właśnie y, dla Patrycji zorganizować zwierzaczka. Jest szósta rano. Myślę, że za chwilę będziemy mogli to zrobić. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Tak, to łóżko jest przepiękne, ale właśnie ono ma takie mankamenty, nie? No ale to... walić to. <laughs>
Maisie Grove, Crabo, Maisie Grove, Crabo.
O, sobie porozmawiają. Tak, siedź sobie w książkach. Co robisz? A, siedzę w książkach. <laughs> Śpiewają sobie. Sylwester. Jak Sylwester? Przecież Sylwester był. Eee, co jest? Przecież był Sylwester.
Ayun, Garvey, Noosh.
Ale myśmy wczoraj mieli Sylwester. To on jest jeszcze raz? <laughs> Co jest?
Ah, yes.
Co tu się dzieje w ogóle, nie? Ale sobie zasnął na kanapie nowej. E, czy ty się musisz pouczyć? Masz ukończoną pracę domową, ale może... O, dodatkowe zaliczenia. Ej, ale nie śpi urodzi... Aha, bo my... No tak. E, przydziel łóżko, lewa strona. Mm, Patrycja. Prawa strona. Kalet. Przydziel łóżko. Milenka. Czemu ty w ogóle nie malujesz obrazów? Od, od jakiegoś czasu nie maluję obrazów, Kalet. Kalet. Co ty robisz? Co ty się tam upierniczasz? Tak. No cudownie. Ty drzesz dziób na całą okolicę. Muza leci na całego. A ta sobie próbuje spać, nie? No genialnie, po prostu genialnie. Proszę bardzo. Oto Złotka. Nasz nowy członek rodziny. <laughs> Myślę, że będzie się Wam <laughs> bardzo podobać. Jest to Golden Retriever i ma cechy inteligentna, oddana i przyjazna. No, czyli takie fajne ceszki ma. Podoba mi się. Dałam jej jeszcze taki outfit, o, spacerkowy. Proszę bardzo. Tak wygląda nasza Złotka. Mam nadzieję, że będzie najlepszą psią przyjaciółką Patrycji. <laughs> Że będzie jej się dobrze z nami mieszkało. No, wszystko zależy teraz od, od nich już. <laughs> Już nie od nas, tylko od nich. O, przeciąganko. O, super, akurat się musiało rozpadać.
Leave a zoom!
Ooh, hello.
Ta, to ma sens. To, to w ogóle jest piękne.
Yabano Darza. Gachoy?
A, Patrycja śpi jak zabita, nie?
Boy Schnimbara. Tabimo Fabrizu.
O, właśnie się obudziła. <laughs> Obudziła ją szczekaniem.
So so.
<laughs> Owisha Robo.
Ah.
Reha.
O, jaka miłość! To jest piękne. To jest przepiękne. O.
Louise. Uh-huh. Roof.
Chodźcie tu na dwór. O.
Anobi.
No przepiękne to jest. Pogłaszcz. Pochwal.
Suna. <laughs> Ah.
Poznaj.
Aw.
No przeurocze. No przeurocze.
Barobi.
Jak widzicie, marzenia się spełniają.
Mapew. Shape Mapew.
<laughs> Cudo. <laughs> O kurde.
Anobi. Uh, Pleva. Ulak. Fanjip Sandfish.
O. Cieszę się, że Patrycja jest szczęśliwa. O, patrzcie na ten jej uśmiech. Jaka ona jest szczęśliwa. <laughs> O, słodko. Skoro nasza Milenka ma aspirację mózgowca, to myślę, że... O, piją sobie driny. <laughs> No ale był wczoraj był Sylwester, nie kumam, czemu to się tak zbugowało. Nieważne.
Fella
O, pieseczek już dołączył do rodziny, teraz sobie chodzi. Właśnie, trzeba go nakarmić. Ja wiem, kochana, że ty to tak... E, tam już się za picie wzięłaś. Napełnij i zawołaj zwierzaka. O. I tu to samo. Napełnij i zawołaj zwierzaka. Mm, no trzeba. A co to? Oj, chyba się komuś ulało. I to właśnie dotyczy chyba tego pieseczka. Bo trzeba będzie nauczyć pieska, żeby w domu nie siusiał.
Maybe, Bene, Abini.
<laughs> No. Okej. A właśnie, no, wracając do tematu. Bo nasza Milenka ma tutaj tą aspirację mózgowiec, więc musimy coś w tym kierunku zacząć działać. O, i nauki kosmiczne, część pierwsza, proszę bardzo. Bierzemy to. I teraz przeczytaj nauki kosmiczne. Zatem chcesz wiedzieć, jak buduje się rakiety? Tak, chcę wiedzieć. Czytasz.
Mm.
Ah, Dafalafuina.
A, myśmy zapomnieli, że tam znowu trzeba to ustawiać, te wszystkie światła, automatyczne wszystkie światła. O nie, to się zepsuło. Kalet, śpisz? Yy, nie śpi na kanapie, chodź tutaj, pomóż tutaj, napraw. Pomóż, napraw. No, i teraz tutaj y, działasz, uczymy się, bo, bo będziesz budować rakietę. <laughs> Tak, taki mam zamysł. Będziesz budować rakietę, więc masz się nauczyć i koniec, bez dyskusji. <laughs> Kalet je posiłeczek.
Ah, Tanoba.
Jak bal szkolny? Ale przecież był bal szkolny. Co jest? A jaki bal szkolny? Przecież mieliśmy już bal szkolny. To ile tych bali szkolnych będzie? No nie za bardzo się ubrałaś na wyjście do, na bal szkolny. <gasps> Zero zaproszenia dla swojego chłopaka. No ale skąd mieliśmy wiedzieć w ogóle? O co tu chodzi? Czekaj. Dobra, nie wiem jakim cudem jesteśmy na balu. A my... Y, czekaj, co? To my jesteśmy y, królem i królową balu? Przyjaźnie.
Yifrina Rolfa.
Pasje.
Wexenas. Rezo Tharbo.
Huevo.
Miejscowe łowiska? Czekaj, czekaj, czekaj. Moment, moment. Co tu się... Co tu się zrobiło właśnie? Co tu się, kurde, odwaliło właśnie? Co? Czyli jeszcze raz. Klikamy na niego. Więcej opcji. Przyjaz- przyjazne. I mamy... Okej, no dobra, mamy nowe menu. Aktywności. Plotka. Pasje. Rozmawiaj o miejscowych łowiskach. Co ciebie ryby fascynują? No nie żartuj. To ja ci tu rakietę chcę kupić, a ty się rybami interesujesz? No nie mów, że ty się pasjonujesz rybami. Rozwaliłaś mi mózg właśnie.
Sabahabare.
Milena! Co ty będziesz rybiarzem?
Davis Merba.
<laughs> Ty chcesz być, chcesz być, kurde, wędkarką?
Habla Yami. Yippa Yitza.
Rybiarą?
Ha.
No żartujesz. Naprawdę?
No w sumie, wiecie, no ja na przykład y, prywatnie jeżdżę na ryby jako kobieta, nie, nie widzę w tym najmniejszego problemu, żeby sobie z wędką e, jeździć, łowić ryby.
Hey. Laba.
I y, wiele kobiet teraz w tych czasach łowi ryby. Kiedyś to było bardziej męskie zajęcie, ale no obecnie to bardzo popularne wśród kobiet zajęcie.
Beam, Simona Sarah.
I myślę, że no spoko, ale nie w życiu bym nie pomyślała. Ja ci tu książkę kupiłam nawet o kurczę wylataniu na księżyc, a ty mi co, nie wylatujesz na księżyc? Ja ci o wylataniu kupiłam książkę, a ty nie wylatujesz. <laughs> Co jest, kurde, z tobą? Ty chcesz wędkę? A czemu? Gdzie on? Gdzie ty poszedłeś? No chodź tu. Wiesz co, chyba musimy porozmawiać, bo... Żartuj o dawnych czasach. Chyba musimy porozmawiać, bo to... No i patrz, znowu gdzieś lezie. Gościu, nie denerwuj mnie.
Woo. Kiba.
Oh, Moosh Pepso.
No i co? No i co? No przyzwoitka przyszła, tak? Nie, myślałam, już myślałam. A to jest ta Magdalena Beda, to jest... Myśmy ją gdzieś widzieli kiedyś. Nie wiem, czy... To nie jest ta, co kiedyś przyszła, wyglądała jak klaun ubrana. Zresztą teraz też się wcale nie lepiej ubrała na tą imprezę. <laughs> Kurde, co to ma być? <laughs> Co jest, kurde, z tobą nie tak, kobieto? O co ci, kurde, go... No, no i super. Wiesz co, ty chyba powinnaś sobie znaleźć kogoś innego, bo ten gościu jest jakiś dziki. Tu mamy Malcolma.
Swani Abra Brupa Brew.
Może się przywitaj. A jak już tu jesteś,
A pleba. One
to może się poprzywituj.
Boisa. Uni. Rita Flimabor?
A to co to za jeden?
Kirasha Swar Sahu.
Przyjazne powitanie. Zapoznaj się z tymi, z tymi chłopcami tutaj, bo...
Yes.
O, co to? Co, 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 co? Uwaga, znamy już bożyszcza tegorocznego balu. Z przyjemnością ogłaszam następujące wyniki. Król balu Maciej Bjergsen. Bła... Co? Błazen Milena Chomik. <laughs> Brawo, niech wszyscy poświęcą kilka minut, żeby pogratulować zwycięzcom. Co jest, kurde? Ale czemu błazen? To, to jest... Ale to jest coś złego? Czy nie? Nie, nie, nie. <laughs> Okej. Gdzie ten twój królewicz?
Bash.
No dobra, ale do, po, poznajmy się z nim.
Wamshani.
Vimpa.
Rabbit Fumi.
Powiedz, że a spoko, fajnie, że, że udało ci się, popraw humor.
Yeti.
Goibim.
Sula.
Schlebiaj. Właściwie to się nie znamy, no ale się właśnie poznajemy. Zaprezentuję. <laughs> Wyraź uznanie. O, fajnie, że zostałeś królem. Super, cieszę się.
Weibo.
O, graba, no.
Sula.
<laughs> Sami widzicie, ten bal to była jedna wielka tragedia. <laughs> Boże. Nie dość, że wyglądasz dosłownie jak, jak, jak ten clown. <laughs> Jak ten kurde debil. <laughs> To jeszcze kurde takie akcje się tam działy, że dosłownie nie ma co wspominać. <laughs> Ja myślę, że ty powinnaś iść jak najszybciej spać. I zapomnieć o tej sytuacji. O stary, ale masz fajnego kapcia, mięciutki. <laughs> Nieźle. I nikt nie wytarł tej kałuży, naprawdę. Kalet, wytrzyj tą kałużę. Ja wiem, że masz kitkę, ale wytrzyj. Bo to jest normalnie jakaś masakra. No ktoś się na tym poślizgnie i głowę sobie rozbije. A w ogóle to nie zjadłeś do końca. Tu ci żona ugotowała specjalnie wegetariańskiego kurczaka, <laughs> jakkolwiek to brzmi. A ty, kurde, nie chciałeś tego zjeść do końca. Tak nie może być. I tu już widzicie, że po tej aktualizacji teraz ta ikonka się wyświetla ładnie, już wiadomo, co kto skilluje. O, jakie to jest zarąbiste! No sami zobaczcie. No, no przeurocze, normalnie cukier, sam cukier. O, i ona się też zaśmiała jeszcze przez sen. No nie wierzę, no proszę was. To jest cudo. Nie ma nic lepszego niż harmonia między zwierzakami w domu. O, nie lubisz komputerka? O. Nie bój się. To co się stało? No gówno się stało. No nie wiesz, co się stało, nie widzisz, co się stało. Weź no tu pociesz, no. Spokój. Nie, ty, ty tu nie szczaj. Nie, nie, nie. Nie sikaj. Eee, czekaj, czekaj, jak tutaj opieka nad zwierzęciem? Wyprowadź. Eee, średni spacerek. Chodź na spacerek pójdziemy. Pójdziemy na spacerek. Spacereczek. Oj, oj, oj. Nie. <laughs> Co to było? No właśnie, to, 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 to co założyła teraz, to jest gites, bo tutaj można sobie włożyć o torebki na kubkę i inne takie cudeńka. A czemu ty jesteś smutna? No przecież kurde piszesz książkę, no dziewczyno. Kurde, książki piszesz, masz pieseczka, co ty jeszcze chcesz? Powiedz nam, jakie ty masz zainteresowania, co ty chcesz w życiu robić, bo ja już zgłupiałam całkiem, ja już nie wiem, co ty chcesz robić. Eee, no tak, jest niedziela siódma rano, siódma trzydzieści prawie. Eee, I mam taki pomysł, żeby sprawdzić, czy faktycznie nasza em, Nasza yy, Milenka lubi łowić ryby, więc z całą rodziną wybieramy się na wycieczkę do parku i zobaczymy, czy faktycznie ona będzie te ryby tam łowić.
Uh, Wafata Fiboze.
A miało być tak pięknie i, i, i pada, nie? <laughs> No trudno. Niech Patrycja się czymś zajmie. Patrycja może pójdzie y, z pieskiem na spacer. O, tu może coś wykopać. Wyślij zwierzaka, by zbadał teren. O, tresowanie. Dobra, idź na ryby. Jesteśmy właśnie w parku Magnolii i zobaczymy, czy faktycznie Milenka umie łowić ryby, czy się do tego nadaje, czy to jej poprawia nastrój, czy, czy to jest faktycznie jej pasja. No bo ja już zgłupiałam. Ja już nie wiem. <laughs> To jest dziwne. To jest, to jest bardzo dziwne w ogóle. Ale zobaczymy, bo może faktycznie tak się składa, że ma taką pasję jak jej ojciec, bo jej tato taki jest właśnie. Jej tato miał tą pasję od początku zawsze. Więc jeśli faktycznie ona też przejawia takie zainteresowania, no to nie ma sensu inwestować w jakieś rakiety, męczyć jej naukami kosmicznymi, tylko trzeba będzie po prostu zainwestować w, w tą dziedzinę tutaj. Cieszę się samotnością. A ty co? Przyszłaś poprzeszkadzać.
Oh.
O, dzienny limit stylu życia u Patrycji. Styl życia każdego dnia można rozwinąć tylko w ograniczonym stopniu. Patrycja osiągnęła limit dzienny stylu życia. No spoko.
Hmm.
No i kurczę, jestem ciekawa, co tu się będzie wydarzało. No rybka. I co? O, rybeńka.
Oh.
Nawet ci to idzie. Widzisz. Nie smutkaj, będzie dobrze. Kalet idzie do pracy. Okej, nara. Jak musisz, to musisz. Pewnie Patrycja też dzisiaj pójdzie. Albo, albo będzie miała, bo ona czasami ma tak, że ma dwa dni później, nie? Zobaczymy. A czemu minus siedemnaście? Co jest minus siedemnaście? A, pewnie ktoś tam coś gotuje. Tak. <laughs> O wilku mowa. O, co ty tam masz? <laughs> Kurde. <laughs> Naprawdę. O, następna. Kurde, no. To i to, i wie, wiecie co, to jest dosłownie jak w realu, nie? Przyjeżdżasz nad jezioro, nikogo nie ma, kurczę, wyciągasz sobie wędkę, wszystkie rzeczy sobie rozkładasz i tak chcesz sobie pochillować albo pochodzić, pospinningować sobie wokół y, tego jeziora, czy tam y, stawu. I nagle, kurde, w twoje miejsce zjeżdża się dziesięciu wędkarzy i wszyscy chcą się w tym samym miejscu rozłożyć, nie? <laughs> Żyćko. Ale żeby takie rzeczy tutaj, no bardzo realistyczna ta gra jest, bardzo.
A, widzę, że nie tylko ty kłody wyjmujesz. <laughs> Jakieś zadrzewione te tutaj wody mają. <laughs> Co, do toalety? Nie lubi wędkarstwa. No okej. No, nie musisz lubić wędkarstwa. Nie, dobra, nie zmuszajmy. Nie zmuszajmy. To idź do toalety. Aha, to to się wyjaśniło. Wszystko się wyjaśniło właśnie teraz. Zweryfikowaliśmy. Kto tu zaś umiera, no? O, super. Umieranko. Miłosz. Panie mi... O! Nie błagaj o nic kosiarza, zanim kogoś nie skosi, bo skosi ciebie. <laughs> O, nieźle. Hmm. O, jaka szczęśliwa. Ty co ty robisz? Tobie się do ubikacji chciało, a ty teraz leżysz i... Naprawdę? To jest twoja pasja? Inspirujące chmury? <laughs> Ja wymiękam z tą dziewczyną, nie? Ja naprawdę, ja mam dość, nie? O, <laughs> patrz jak płacze, no nie mogę, nie? Nie znałaś go, a ryczysz jakby to, nie wiem. Proś o życie, Sima. Proś o życie. Proś go o żyćko, leć szybko. Proś go o żyćko. A ty stoi jak te ciele mele, nie? Kosiarz. Oddawaj mu życie. Ktoś już niedawno to zrobił. Ciekawe kto. O, oj, i chyba mu to nie wyszło. Eee, przyjazne powitanie. Powitaj się z nim. Siema, kosiarz. Co, już po pracy jesteś? Może, może jakaś kawka? Wyraź uznanie. Ale normalnie masz fajny zawód. Taki wyjątkowy.
Oosh.
Rozmawiaj o zajęciu. Przybili sobie piątkę z kosiarzem, nie mogę, nie? <laughs> Czy tylko ja się z tego śmieję? Czy to naprawdę tylko mnie bawi? <laughs> O Boże. Eee, schlebiaj. Mm, jaki masz zarąbisty e, strój. <laughs> Fajne wdzianko.
Clark.
O, ej, co ty go podrywasz?
Noosh.
Ten tu ryczy, ta się tutaj... O, ożywiona rozmowa. A ten pies co mu jest?
Blows it. Ina.
Guma Pani Jisne Klonka Slanaga.
Zapytaj o zawód. Zapytaj go.
Yaba!
Nie mogę.
Marie Poshima?
Zapytaj go o zawód. No bo przecież nie wiesz, co robi.
Oh, Zinquil.
No skąd możesz wiedzieć, co on robi?
Mm-hmm.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co? To w zasadzie takie moje hobby. Najczęściej znajdziesz mnie na forach. Na forach. Mhm. No ciekawe, ciekawe. Powiem wam. <laughs> Opowiedz porywającą historię. Nie no, wiadomo, że nie jest syreną, co będziemy się pytać, nie?
Viola Gora! Quippa!
Sprawdź, jak się ma mroczny kosiarz.
Start the Bay Quippa! Huh. Yay boo, crew.
Aha. Oj, a, a, a on co? O, zniknął. O, poszedł sobie. No trudno. Zostawił wizytówkę. <laughs>
Ah.
Co to za Lord Vader? <laughs> Aha. Jakiś Tomasz Trzewik.
Use Zarza. Yimfo.
E, już wiemy, że na pewno e, nie jesteśmy zainteresowani e, wędkowaniem. Fajnie, że przeszłaś przez ścianę. To jest całkiem naturalne, normalne. I jedziemy do domu szybciutko. Jesteśmy w domu i myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo wiele się dzisiaj wydarzyło.
Amibi.
I myślę, że w przyszłym odcinku bardziej się skupimy właśnie na Milence. Zobaczymy właśnie na jej aspiracje, na jej potrzeby, na jej zainteresowania, bo bardzo mnie to nurtuje i chcę wiedzieć, czym ona chce się w życiu interesować, co by chciała robić. Żegnam się w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za subskrypcję, za lajki, za komentarze, za wspieranko. Zapraszam Was na moje media społecznościowe i widzimy się w następnym odcinku.